Troskliwa i opiekuńcza to są te dwie dominujące cechy charakteru, jakie zapamiętałem u pani Marii. W połączeniu z innymi cechami, czyli z taką stanowczością i e, konsekwencją działań, e, prowadziło to do często ciekawych, e, czasami nawet śmiesznych sytuacji. Jedną z takich sytuacji, jaką zapamiętałem, to była wizyta w domu rodzinnym pani Marii Mireckiej-Loryś w Racławicach, gdzie pojechaliśmy wraz z koleżeństwem z środowiska narodowego. Pani Maria, jak to miała w zwyczaju, podejmowała nas zawsze e, czymś słodkim, jakimś ciastem. Tak było i wtedy. I pamiętam, jedna z koleżanek zjadła już swój kawałek przeznaczonego ciasta. Pani Maria tego chyba dokładnie nie zauważyła, po czym stwierdziła, że koleżanka jednak nie jadła i postanowiła dać jej kolejny raz kolejną porcję i chyba z tego co pamiętam trzy porcje musiała koleżanka będąca szczupłą i, i niewielką osobą, <laughs> co na pewno było wyczynem, tak? Zjedzenie tych trzech ciasteczek przez nią. Inną sytuacją, jaką pamiętam, była podróż do Warszawy z panią Marią na jedne z uroczystości. Zabieraliśmy ją z Niska, z Racławic, wspólną drogą do samochodem jednym ja kierowałem. Wracaliśmy i na powrocie pani Maria nie zmrużyła ani przez chwilę oka. Stwierdziła, że po prostu będzie mnie pilnować, abym nie zasnął za kierownicą. Młodsze koleżeństwo z tyłu na, na tylnych fotelach już smacznie chrapało, a pani Maria konsekwentnie z uporem całą drogę mi towarzyszyła. Bardzo miło wspominam te, te wszystkie spotkania z panią Marią.